I've never heard of it. There isn't even a street address, just UTM coordinates. The entrances are all hidden, but I have passcodes.
Okej.
Looks like I've already got the data. First things first, get to the roof. The helo's on the way.
Boże, mam tu pomieszanie, wszyscy coś mówią. Jezu, idziesz?
Can we drive instead? My car's downstairs in the parking garage.
What, are you afraid of flying?
Kind of.
Trust me, you're safer in the air.
No, w sumie tak.
Yeah, right.
To prawda, latanie jest raczej bezpieczniejsze.
Hurry. Let's go get my dad.
You're not going anywhere but a safe house till this is over.
Dobra, znajdziemy twojego ojca.
What?
Don't worry, your father will be joining you as soon as we pick him up.
No way. I'm not going anywhere until I know he's okay.
Forget it, I'm not taking any more chances.
No tak, tak, tak. Jezu, jak ja nie lubię eskortować kogoś. Nawet informatora w AC. Nie no, w AC informatora fajnie się eskortuje. O, tu widzę, że impreza była niezła. O, flaszka leży, ale bajzel. Może powiedzą coś ciekawego. A to nie, to ona mówiła z tym bajzelem. O, fucking Stein! Nie wiedziałam, że obudzę jeszcze kogoś. Ciekawe, czy ją da radę zabić. Znaczy, czy oni mogą ją zabić. O, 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 o. <laughs> Witam pana. Dobra. Uciekamy, pani. Jusio. Musimy się przedostać tylko i wyłącznie... A nie, tam nie ma pewnie. Może strzelić. No nie ma. Tak czułam. Już się powystrzelało wszystko. Jezu, ty też tu straszysz ludzi. Dobra, bierzemy strzelbę. Ty, ja tu windę widziałam. Nie no, wygląda to, że chyba tędy się szło. Ja wiem, że do windy, tylko tyle. I to mi wystarczy. A no tak, na sam koniec do tej windy. O, tędy i ona tam coś będzie przy tych windach pierdaczyć, robić. Na to wygląda. A nie jestem do końca pewna, czy dobrze idę. Bo równie dobrze mogłam gdzieś zawędrować i niepotrzebnie się tu wracać. No w sumie... Może skończmy temat. Ale no. O, patrzcie, dotarłam tutaj, gdzie chciałam, a wcześniej tam nie poszłam, bo zapomniałam. W ogóle gdzie ona jest? Dobra, mam ją w dupie. My jesteśmy samotnikami. Nie ma jej, no patrzcie, zniknęła kobyła jedna. Tu jest zamknięte, no to czyli, że niepotrzebnie tu szłam. A, ty inteligencją mnie gardzisz, nie ma co. Aha. Trzeba było mi mówić, że źle idę, nie? Ale nie, woli stanąć, kurne dupę położyć tu i nie. Ja nie idę, bo on źle idzie. Nie idź się zestroj.
Bo tu gdzieś ta winda jest, no. Ja tą windę muszę cały czas ominąć. Omijać. Idzie ona ta w ogóle, była jedna. Biegnie, idzie, idzie, Jezu. O, chodź tu, dupę rusz, już idziemy. Jezus Marian. Dawno nie grałam, to zapomniałam. Mimo że dużo razy grałam. Ale no zdarza się. Ale ominęłam windę, która jest... No tutaj! Mówiłam, że widziałam windę, ale nie, coś mi się przewidziało. Idziemy, idziemy, idziemy. To ja wcisnę? Nie, ty wciśniesz.
You don't mess around, do you?
Czemu miałbym nie marnować czasu? Znaczy, ja nie wiem, o co ci chodzi. Znaczy, ty masz jakieś wizje co do mojej agenta? Agent jest zajęty, przykro mi.
Why are all the floors lighting up?
<laughs>
Uh-oh. Somebody's pressing the call buttons. Get ready!
Oh, shit! Nas tu nie ma, Alice. Nawet nie mamy granatów. Zamknij. To zamknij. A, ty żyjesz. Dobra. No, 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 zamykaj się, no. No przecież już wszystko okej, no. O, patrz, zamknęło się, widzisz? Wystarczyło chyba podejść. Nie wiem. No już nie stresuj się, jako było tak.
Here we go again.
No i znowu tak jest. Niestety nie mam granatów, więc nie mamy się czym tam cieszyć. O, patrzcie, idzie przystojniak.
What are you doing? Hurry!
A tam są apteczki! O. Jezus Marian, wy kobiety jesteście jakieś. Może też byś coś zrobiła i powalczyła? Ja bym ci broń dała, co? Ale nie.
This sucks.
Paniusia nie. Ona nie da rady. By tylko narzekała. Agent musi odwalać brudną robotę. Tak, no oślep jest najlepiej strzelać. Dobra, to jest przeładowane, tu tak. Czyli, że ostatnie piętro zostało do... Znaczy chyba... No, jesteśmy na 13. Ło!
What's going on? What happened to the power?
No i się zaczyna.
I'll wait here.
Może tu nie czekaj, bo ja nie chcę nic mówić, ale twoja siostrzyczka może przyjść. Bo słyszę pukanie serca i w ogóle taką niebezpieczną muzyczkę trochę. No i idzie Alma. Alma jest słytaśna! Dobra, activate. No i zabrali nam. No bo co zrobić? Siostrzyczki to Alma raczej nie zje, no nie? Nie ma powodów. O, proszę, zamknęło się, jakie to tradycyjne. Jezu! Idziemy, spindalamy. Nie ma nas. Tędy na górę. Tak.
Poczekamy. To o mnie chyba mowa. Dobra, tak, sprawdzimy to. Siot! Ej, gdzie ty? Się zapędziłeś, chłopie, trochę. O kurna, no i mi nie wyszło z tą apteczką, gnoju zasrany. Żeś się musiał podpierdaczyć. Nóżka ci lata? Zaraz. Niestety nie trzeba iść schodami. Aha, no tak. <gasps> Jezu, a wy tutaj... Przecież wyście tak cicho siedzieli jak myszki pod miotłą, więc was nie słyszałam. Spryciuchy, nie ma co. Czy to jest ten moment, że stąd wyjdą przystojniacy? Nie, to nie ten moment. Ale taki będzie dopiero chyba. No, raczej tak. O ile już nie był. Nawet nie pamiętam. Tak, to jest zamknięte, więc trzeba wbić przez krateczkę wentylacją. No i agent, dobra. Mamy kolejny podinterwał, czyli lot. A ja się z wami już pożegnam. To było na tyle raczej. No tak w sumie nie za wiele nagrałam. Znaczy coś tam nagrałam. Znaczy... Czy było, która jest godzina? 20:17, no więc tak... No ona tam będzie, ta Alice i w ogóle tam będzie rozpierdziel, więc dziękuję za oglądanie. Zapraszam do kolejnych odcinków. Do usłyszenia przy Brothers in Arms, bądź też przy Assassinie, chociaż prędzej przy Brothers in Arms. No to do usłyszenia.